Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj o wynalazcy, czołgiście i na pewno nie o Ferdynandzie Porsche, nie o Louisie Renault, nie nawet o Koszkinie. Dzisiaj o Leonardo da Vinci. Cofamy się do wieku XV. Tutaj jest model, gdzieś tam na pudełku seria innych modeli tej firmy, modeli wizjonerskich konstrukcji Leonarda. No i tutaj mamy część jego wozu pancernego. On chyba jako pierwsza osoba, znaczy z pewnością byli już inni na świecie, którzy rozpatrywali ideę takiego wozu, bojowego wozu pancernego, ale on tą ideę przelał na papier i dosyć skrupulatnie ją dopracował i opracował. A miało to miejsce w 1484 lub 5 roku. Czyli szczerze mówiąc 75 lat po bitwie pod Grunwaldem. Tam wprawdzie Krzyżacy dysponowali już dużą siłą ognia, mieli około 100 puszek, 100 hufnic, 100 bombard. Po stronie litewsko-polskiej też była artyleria i ta krzyżacka oddała dwie salwy na początku całej bitwy, ale takie mało skuteczne one, te bombardy, te hufnice miotały kulami kamiennymi na odległość 200 może metrów. Niewiele krzywdy uczyniły. Tutaj już widzicie części modelu. Na filmiku załączonym już zamontowałem mu kółka i zaraz do modelu przejdziemy. No ale no ta artyleria niewiele, niewiele zdziałała. Dopiero później Polacy użyli swojej podczas oblężenia Malborka. Do dzisiaj w sali chyba rycerskiej można zobaczyć kamienną kulę w jednej z kolumn podtrzymujących konstrukcję malborskiego zamku. Tutaj, jak widzicie, składam mechanizm modelu już na załączonych obrazkach. O mechanizmie. Leonardo, projektując, prawdopodobnie chciał uniknąć albo szpiegostwa przemysłowego tamtych czasów, albo chciał wprowadzić celowo błąd w projekcie, aby nie dopuścić do użycia tej broni, bo uważał ją za zbyt okrutną. Model złożony, jak widzicie, on się nakręca i on jeździ. Ten zaprojektowany przez Leonarda miał tak ułożone zapadki, że koła miały kręcić się w tych samych kierunkach. Model nie mógł jechać. Wóz bojowy Leonarda, mój też nie jeździ. Na tym momencie nie jeździ. Trzeba było użyć odrobiny wazeliny technicznej, trzeba było pokombinować, żeby go uruchomić. No w każdym razie to tak wyglądało.
Pierwotnie to miałoby mieć dwa piętra wysokości, potężna machikuła, no nie wiem, jak to inaczej nazwać. No patrzcie, patrzcie na to, uwaga, uwaga, za momencik, już za chwileczkę, już za momencik nakręcamy jak starą zabaweczkę i moi drodzy, ona za ułamek sekundy będzie jechała, tylko porządnie nakręcić ją trzeba. O, już po spotkaniu z wazeliną, wazelina czyni cuda. Słuchajcie, i pierwotnie to miało być napędzane siłą ludzkich mięśni. Ja tutaj mam taki model w skali 1:1 wykonany na filmiku i ojej, nie, tego filmiku nie ściągłem z uwagi na prawa autorskie. Tutaj wypalałem dziury w działach, one tak niezbyt mi wyszły. Tutaj już malujemy model. I ten cały wóz bojowy miał być napędzany siłą ludzkich mięśni, miał mieć 8-osobową załogę. Ewentualnie miały go napędzać zwierzęta. Ewentualnie miały go napędzać zwierzęta. Model został zapodkładowany, czeka na farbę ostateczną. No dzisiaj to się uważa, że on musiał być bardzo powolny, mógł się poruszać tylko po bardzo równym terenie i pomimo tego, że na całym obwodzie miał działa, wtedy działa nie były zbyt szybkostrzelne i wydaje się, że całość była stosunkowo łatwa do zdobycia przez piechotę. No i przechodzimy do tego, co tygrysy lubią najbardziej, aerograf malujemy. Tutaj widzicie w tle, na takim stojaku, na krokodylkach stoją działa pomalowane farbą w kolorze brązu. Przepięknie ta farba kryła, przepięknie wyszła, bardzo mi się podobała. Żałuję, że tak niewiele tym brązem zrobiłem na tym modelu. Resztę maluję w kolor miedzi. Malowanie natryskowe, aerografem. No i tutaj ta miedź, no też nie wyszła najgorzej. Ona jest taka mocno miedziana, co za momencik zobaczycie. I aż była dla mnie zamiedziana. W związku z powyższym tam przy ostatniej próbie dodałem odrobinę zielonej farby, żeby ją tak spatynować. Wiecie, miedź w taki specyficzny sposób się utlenia na budynkach, na rzeczach, które pozostają przez dłuższy czas pod wpływem powietrza, wody, wiatru, pojawia się taki zielonkawy nalot. I ja później to miedź tym zielonkawym nalotem tak właśnie delikatnie potraktowałem. To chyba będzie zresztą widać. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? No pojazd był ten w zamyśle Leonarda, był opancerzony. No i jak to, po co on go w ogóle zrobił? Miał nowego takiego mecenasa. To był Ludwik Sforza, władca ówczesny Mediolanu, i on chciał najwyraźniej temu Ludwikowi Sforze zaimponować. Przygotował przeto projekt tego czołgu. Projekt do dzisiaj zachował się w British Museum. Można go tam obejrzeć. Na karcie papieru jest narysowany taki rydwan z kosami przy kołach i jest ten czołg Leonarda od zewnątrz i od wewnątrz, jak to ma wyglądać. I co jeszcze? No i chyba, ważna rzecz, tam za moment będę montował flagę na szczycie tego modelu, bo on taki za płaski, taki za mało interesujący dla mnie był, chciałem go jakoś tam uatrakcyjnić. Na fladze znajduje się czerwony krzyż w białym polu. To jest taka średniowieczna, XV-wieczna właściwie flaga Mediolanu, czy też nawet komuny mediolańskiej, bo to był cały związek miast pod flagą Mediolanu i tak jak mówiłem, czerwony krzyż, krzyż świętego Jerzego lub czasem wiązany ze świętym Ambrożym w białym polu był symbolem tej całej komuny Mediolanu. W związku z powyższym pomyślałem sobie, schyłek XV wieku, więc użyjemy tej flagi. Inne flagi tam mają w swoim rysunku jakieś węże i tak dalej, a to przerastało moje zdolności plastyczne, a Mister Lony nie jestem, nie, o, tutaj zieloną farbę mieszam. Mister Lony nie jestem, nie maluję obrazów, więc namalować takiego serpenta na fladze byłoby mi bardzo ciężko i sobie odpuściłem. Tutaj właśnie dodaję tej zieleni, widzicie, o, pojazd jest taki aż za cukierkowy, taki zbyt miedziany. I dlatego pomyślałem, że mu się przyda taka oksyda, taki nalot, że go to uatrakcyjni. No i tutaj już tą zielonkawość na nim widać, powoli się pojawia. Za chwilkę cały będzie zielony. Moi drodzy, na świecie wybudowano kilka replik. No, nie to złe słowo, bo w zasadzie istniał tylko projekt. Nigdy nie powstał taki wóz gotowy. A w dzisiejszych czasach w kilku miejscach na świecie buduje się właśnie na podstawie projektu Leonarda działające repliki. Jedna z nich jeździ po torach, przystosowano ją do tego, żeby się poruszała po torach. Tam turyści mogą sobie kręcić korbami i takim czymś wjeżdżają do kopalni. To jest ciekawa bardzo inicjatywa i fajnie to wygląda. Ja widziałem jakiś filmik na YouTubie, szukając materiałów O tym czołgu Leonarda. Tam takie dziecko, ośmioletnia dziewczynka, sama wprawiała pojazd w ruch. Ja wiem, że to nowe technologie, nowe przełożenia, ale projekt ciągle leonardowy. No i tutaj już widzicie z flagą, tą zwieńczeniem. Dół pozostał taki czysto miedziany, bo on jakby pod okapem. W działach troszkę poprawiłem te otwory i tam ten element brązowy, pierścień przy działach, to wszystko brązem pomalowane. Pojawiły się jakieś czarne ćwieki, żeby to wygląd miało, wiecie, żeby jakoś na półce wyglądało. No model przeprosty, naprawdę aż do przesady, kilka części, także jeżeli ktoś jest mało zdolny manualnie, a chciałby coś takiego sobie gdzieś tam poskładać, tutaj się kleju nie używa, farby nie są obowiązkowe, mi tam te farby w głowie zaświtały, żeby on jakoś ciut atrakcyjniej wyglądał niż taki prosto z pudełka. No i model, który jeździ, po nakręceniu jeździ. U mnie to wymagało niewielkich przeróbek, ale w sumie modelik ruszył. I dzisiaj, jak widzicie, cieszy oko na półce z modelami. I dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę. Bądźcie zdrowi, uśmiechnięci. Hej, hej, pa, pa.